U S A nakłada kolejne cła. dwudziestego piątego marca prezydent Donald Trump podpisał rozporządzenie mające na celu wprowadzenie dwudziestopięcioprocentowego cła na import samochodów oraz lekkich ciężarówek. W odpowiedzi na rozporządzenie Kanada zapowiedziała wprowadzenie ceł odwetowych. Informacja wywołała korektę na giełdach, między innymi Nikkei, DAX czy WIG ucierpiały najbardziej. Polskie projekty kluczowe dla Unii Europejskiej. Projekt recyklingu baterii Polvolt oraz rafinacja pierwiastków ziem rzadkich od E B M Polska zostały wybrane do grona czterdziestu siedmiu projektów w ramach zabezpieczenia Unii Europejskiej w kwestii surowców krytycznych. Giełda kryptowalut Coinbase planuje ekspansję. Coinbase chce kupić Deribit, największą na świecie platformę dla opcji na Bitcoin i Ethereum. Cała transakcja wyceniana jest na cztery do pięciu miliardów dolarów. sto pięćdziesiąt miliardów euro na obronność w Unii Europejskiej. Założenia dla nowego funduszu dla zakupów broni wyklucza U S A jako głównego partnera handlowego, stawiając wymóg, aby sześćdziesiąt pięć procent zamówień pochodziło z Europy, a reszta od państw mających umowy z Unią Europejską, takich jak Japonia czy Korea Południowa. To były najważniejsze rynkowe wydarzenia ubiegłego tygodnia. Ja jestem Aras TradeWars, do zobaczenia za tydzień.